Nareszcie. Nareszcie.
Od naszych żalów i gróźb. Pod niebem jest pięknie tak, od życzeń ich barw.
Ścieżki nas będą prowadziły do końca świata i jeszcze dalej. A jak? Się buduje, się buduje. A jak? Nareszcie będziemy oddzieleni od samochodowych wariatów. Znowu będziemy cisnąć tu, ale już na ścieżce rowerowej. A jak?
Ile trzeba mieć sił, by tak żyć, by tak żyć. O!
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
Po ciężkiej nocy,
choć bez nich gorzkie są dni.
Jak cierpki ocet,
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
potrzebne będą przed snem, gdy nic już nie ma.
Nie budźcie marzeń, gdy śpią.
Dzień dobry. Tak, z nosa trochę pociekło. Chciałem powiedzieć, że tak. Po wielkim uruchomieniu się i poruszeniu gniazda os, <laughs> a zwłaszcza gniazda szerszeni kolarskich z aplikacjami, dzisiaj wyjeżdżam na przejażdżkę środową, gdzie jest piękny poranek. No, 10 to już nie taki poranek, jak zwykle po tej nocnej mojej zmianie, ale spokojnie przekręcę sobie nogą, poobserwuję przyrodę i z dnia na dzień, z dnia na dzień budowa swojej mocy, swojej siły poprzez dalsze odczucia, poprzez dalsze zbieranie energii, tej niewidocznej energii, nie zapisanej w liczbach komputerowych, tylko energii ze świata, który nas otacza. Drzew, zapachów, no i kosmosu. Bądź co bądź, kosmosu też. A co będzie się działo? Zobaczymy. Pokażę to sytuacja, pokażę to dzionek dzisiejszy. Lecimy. No tak. <laughs> I Blankensee, wioska Blankensee, wjeżdżam, Landkreis Vorpommern, Greifswald. A jak? Jedziemy. <laughs> Tak. Jedziemy, jedziemy.
Bardzo spokojnie. Toczymy się i kręcimy. Póki co nie kręcę, bo z górki ściąga mnie tak lekko. No ale jest. Góreczka zawsze. Nie mam pomysłu na dzisiejszy trening. Może tak ma być. Tak. Wasz umysł, moi drodzy, musi być free. Taki zwolna płynący. Bezstresowo. Wyjeżdżasz na trening, nie obciążasz swojej głowy, tylko na takim spokojności takiej robisz swoje, jedziesz i budujesz, a później na jakimkolwiek wyścigu wchodzisz to i robisz swoje, czyli wyżynasz każdego, dusisz ich, oni oddychają rękawami, a ty wygrywasz. A jak? No tak. Śmiertelny? No, to dobrze. Ale nie jest śmiertelny. Na szczęście nie jest śmiertelny.
Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
Ale jebnął. Ale nie jest śmiertelny. Na szczęście nie jest śmiertelny. Ale jebnął. Ale nie jest śmiertelny. Na szczęście nie jest śmiertelny. Ale musiał huknąć. No nic. Jedziemy. A no tak. A przeszło mi wszystko na razie. Takie coś widzę, to ciary przychodzą.